To było jedno z najbardziej prorosyjskich miast Donbasu. Po tej sytuacji z bombą, kiedy mi spadła bomba, wszedłem do sklepu i pani, z którą, którą już znałem, dwa czy trzy tygodnie chodziłem do tego sklepu. On był najbliżej, on był najlepiej zaopatrzony. E, mm, potem już jak jechałem tą ulicą z chłopakami w, w lutym, to po prostu już go nie było, tego sklepu, też spłonął i był całkowicie zniszczony. Natomiast mm, ta pani, jak wszedłem, powiedziała coś takiego, że aha, to dlatego y, bombardują, e, oczywiście po rosyjsku, dlatego bombardują, nie pomyślałem o tym wcześniej, że tak może być. E, ja mówię, dlaczego? No bo, pres, no bo prasa przyjechała. E, prasa jest, no to Ukraińcy to robią, żebyście widzieli i mówili, że to Rosjanie. I po prostu mnie zatkało. Ja nie wiedziałem, co powiedzieć.
Czy ci ludzie cały czas jakby byli, pomimo tego, że Rosjanie dewastowali to miasto, oni na nich czekali?
I powiem ci, że tak, tak,